Witam Was, moi drodzy, chciałbym pokazać Wam dziś mojego Xboxa 360e, którego udało mi się zakupić na Marketplace za niebagatela kwotę 50 zł. Tak, 50 zł. Był to jeden z moich wymarzonych Xboxów, zawsze chciałem go mieć. No, niestety życie nie jest tak kolorowe. Tam niska kwota wiąże się z tym, że niestety Xbox jest uszkodzony. Tak, dokładnie. Ale sami widzicie, dostałem go w pudełeczku pięknym. Mimo wszystko jestem z niego bardzo zadowolony i chciałbym pokazać Wam w tym filmiku, że każdy z nas może pozwolić sobie na spełnienie swoich marzeń za przysłowiowe marne grosze, próbując samemu to naprawić, ponieważ nie jestem z wykształcenia osobą, która zajmuje się takimi rzeczami, ale w dobie internetu i chęci moich do naprawy tego sprzętu okazało się, że tak naprawdę wystarczą tylko chęci i troszeczkę szperania w internecie. Dlaczego? Dlatego, że postarałem się go sam naprawić i udało mi się to zrobić, z czego jestem bardzo zadowolony. W pudełku oprócz samego Xboxa nie będzie już nic, ponieważ zdecydowałem się na kupno samego, mimo tego, że pan sprzedawał cały zestaw. Xbox po rozpakowaniu jest ładny. Jego szkliste elementy są niestety delikatnie porysowane, ale jeśli chodzi o matowe, są one niemal idealne. Xbox prezentuje się moim zdaniem jak za tę cenę bardzo dobrze, zwłaszcza że to jest ta wersja Xbox 360e. Sami zobaczcie, że nic mu nie brakuje. Wręcz powiedziałbym, że spodziewałem się czegoś o wiele gorszego za tę kwotę, zwłaszcza że pan uprzedzał mnie, żebym się nie napalał i podszedł do tego po prostu jak do ciekawostki. W Xboxie znalazłem dysk 250 GB. Oczywiście podchodziłem do tego w sposób taki, że nie do końca on musi być sprawny, prawda? Ale jego stan był ok jak dla mnie. Zaraz po rozpakowaniu postarałem się go włączyć. No i tutaj właśnie pojawił się ten problem, który pan opisywał, że niestety Xbox zaraz po podłączeniu no od razu przywituje nas czerwoną diodą. No niestety myślałem, miałem taką nadzieję, że jednak od razu będzie działał, ale no niestety nie. Więc od razu wziąłem się za diagnostykę, czyli nacisnąłem Guzik łączności wyszukiwania pada i wysuwania klapki do zdiagnozowania naszego błędu. U mnie wyszło to 0023, co może oznaczać, moi drodzy, nieznane możliwe zwarcie pod mostkiem. Dokładnie. No jako, że nic mi to nie mówiło, zacząłem szukać po prostu w internecie i z tego, co udało mi się wyszukać, był to problem z jednym z kondensatorów właśnie. Więc tak naprawdę jedyne, co zostało mi do zrobienia, no to rozebranie go. Ale ciekawostka, Xbox właśnie bez podłączonego HDMI normalnie się uruchamiał, bez żadnego błędu. No właśnie, no to co dalej? To zacząłem go rozkręcać. No, mimo wszystko nie mam żadnego doświadczenia w rozkręcaniu Xboxa, tym bardziej męczyłem się z tym troszeczkę. Z racji tego, że ten film nie może być zbyt długi, postanowiłem jednak nie wrzucać całego rozkręcania tego sprzętu, wręcz posiłkując się tutaj zdjęciami, które tutaj zaraz się wyświetlą. Myślę, że to na potrzeby tego filmu i tak wystarczy, zwłaszcza że to jest film w kwestii ciekawostki z mojej strony dla Was, abyście sami mogli pomyśleć nad naprawą bądź kupna czegoś, co nie do końca jest sprawne. Sami widzicie, że Xbox nie był nigdy rozkręcany, co naprawdę mnie zdziwiło, bo myślałem, że po prostu tak stary sprzęt no nie może być nierozkręcany przez tyle lat, chociażby dla czyszczenia, prawda? No ale udało się go rozkręcić i sami widzicie, że było dosyć czysto. A może czysto to akurat dlatego, że na tych zdjęciach akurat są elementy wyczyszczone, ale już o tym nie mówmy. No ale co mnie przywitało? Przywitała mnie płyta główna, na której było widać ślady po prostu zużycia. Zużycia. Jakiego zużycia? No właśnie. No właśnie nie do końca wiadomo, bo myślę, że ona była narażona po prostu na jakieś czynniki wilgoci, bo zauważyłem na niej osad, który zaraz umyłem, a to jest ten kondensator, który wymieniałem. No właśnie, wymieniałem. Nie jestem osobą, która się tym zajmuje, więc od razu pojechałem do sklepu tak naprawdę elektronicznego i zakupić swoją rozlutownicę. Zapłaciłem za nią 20 zł. Kupiłem też kalafonię i topnik. Topnik jest o wiele lepszy, od razu mówię. I tu już mamy sprzęt po wymianie tego kondensatora na takim suchym starcie, że tak powiem. To jest ten kondensatorek zaraz za radiatorem. Niestety udało mi się kupić 820 2,5 V, taki powinien być, ale niestety nie udało mi się kupić tak niskiego, więc musiałem go wlutować i delikatnie zagiąć. Ale z tego, co możecie zauważyć, Xbox przywitał mnie Tak, moi drodzy, przywitał mnie czymś? No właśnie, ekranem startowym. Nawet nie wiecie, jakie było moje zdziwienie i radość, która mi towarzyszyła w tym momencie. Stwierdziłem, że jednak warto kupić coś taniej, że warto kupić coś, czym sami się zajmiemy i spróbujemy chociaż swoich własnych sił, żeby to naprawić. Moi drodzy, no sami widzicie, że Xbox po skręceniu wygląda super. Mam sprzęt za 50 zł, który tak naprawdę może mi posłużyć jeszcze długie lata. Byłem pierwszą osobą, która go rozkręcała. Myślę, że będzie on przeżywał u mnie drugie życie. Z tego co widzicie, dysk też działa, ponieważ wczytał od razu profile poprzednich użytkowników. Bardzo dziękuję osobie, która mi go sprzedała, za tak dobry sprzęt, który do mnie dotarł. Jestem z niego bardzo zadowolony. Każdemu z Was polecam, polecam, przede wszystkim polecam kupowanie takich okazji. Myślę, że każdy z Was może to zrobić. Cześć, trzymajcie się i do następnego, prawda?